Siema, z tej strony Wolfix, a to jest pierwszy odcinek z nowego projektu na moim kanale, czyli Minecraft od A do Z. Mówię to już drugi raz, bo wcześniej przy nagrywaniu się coś zepsuło. Mam nadzieję, że przynajmniej dźwięk nagrywa. Teraz nagrywa, ok. Jest to Minecraft InfDev. Pierwsza wersja, na której zaczniemy. Wiem, że są poprzednie, ale no, zaczniemy od InfDeva po prostu. No to stwórzmy sobie nowy świat. Klik. Building try. Trochę chory jestem. <clears throat> Co można widać, słychać. Co można widać? <laughs> Wow. Rzeczywiście duże zmiany są. Przy okazji patrzcie, jak tutaj się chodzi fajnie. <laughs> Nie ma jeszcze sprintu, ale to nam nie przeszkadza. I nie ma widoku od przodu twarzy. Nasz ekwipunek. Możemy skakać, jak jesteśmy w ekwipunku. I możemy iść. I wtedy widać naszą łapkę, jak tam chodzi sobie. Fajnie, ciekawe. <laughs> Chwila. Ile mam FPS-ów? Options. Tutaj to jest. Ile? Aha, ale ja i tak mam przy 40 zablokowane nagrywanie. To okej, nieważne. Taki mam dzisiaj nastrój do nagrywania fajny. Jej. Ale nie mam nastroju do mówienia i nie wiem, co mam mówić. Aha. Ja już chciałem Optifine załączyć. Nie wiem, czy na tą wersję jest Optifine. Chyba nie ma. Fajnie to wygląda, tak zielono. I nie można spamić myszką. Przynajmniej miecze się będą wolniej psuły. Zbieram sobie drewno. Przecież mam muzykę, soundy załączone, o co chodzi. Pogłośniony. Wszystko Minecraft i w ogóle. Audacity wcześniej sprawdzałem, czy mnie słychać i mnie... Ale ja mam cienką tą linię. Lol. Może sobie mikrofon trochę przybliżę, to znaczy monitor, bo ja mam mikrofon w mikrofonie, bo mam laptopa. Tylko słuchawki mam, takie słuchawkowe. Okej, nieważne. Na normalu gramy, tak? Tak.
Okej. Jej. Ścinam drzewno. Drzewno. <laughs> Zapomniałem, że sprintu nie ma. Gdzie jest dzień? Wschodzi czy zachodzi? Wschodzi, okej. Sadzonków sobie nazbieram. Mogą się kiedyś gdzieś coś jakoś przydać. Jaskinia. O, węgiel już jest. O. Mamy węgla. Będzie węgiel, będzie pompa. Tu, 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 węgiel. <laughs> Nie baguje się to z przesuwaniem myszki, bo w nowych wersjach, na przykład jak mamy sadzonkę i nią niszczymy i przesuniemy tak, to wtedy się ten od nowa niszczy drzewno. O, to jest trik do zaoszczędzania siekiery. I kilofa, i łopaty, i w ogóle. Teraz na to wpadłem. Wcześniej już grałem trochę. Pamiętaj, że to jest World 2, na którym gram. Bo ja jestem sklerotyk i mogę zapomnieć. Świnka. Ale jaś. Macham ręką. Widzicie to? W prawej dolnej części. Macham ręką. Workbench. Cyk, dobra, tutaj. Cyk, cyk, cyk. Nie tu. Kilof, łopata, siekiera, haczka. Dobra. Kilof, haczka, siekiera, łopata i miecz. W ogóle to ja zaczynałem swoją grę na wersji Minecrafta beta chyba 1.8, gdzieś tak. Czyli niedługo będzie jakiś tam dziwny jubileusz, bo niedługo, za niedługo, niedługo, za niedługo, what. Trochę rano jest i zmęczony jestem. O, ja w ogóle to sobie Audacity dam tak, żeby było widać, ile nagrywam.
Gdzie mogę to dać? Tutaj, na dół. Ok. Ciekawe, czy jest już opcja full screenu. Nie wiem, zaraz to... Może nie teraz, bo może mi nagrywanie wywalić. Węgiel. <clears throat> Z tego co widzę, nagrywam już trochę. Myślę, że mam taki plan. O, cienie już się nie bagują. Myślę sobie, że są tu... Nie ma jeszcze teksturpaków. Ciekawe, czy dam sobie skończyć. Myślę, że mam taki plan, że jak będę miał już troszkę więcej widzów, to jeszcze raz zacznę tą serię. I po prostu, no jeszcze raz ją zacznę. Żeby, nie wiem, ja taki super ekstra mega kreatywny nie jestem. A niektórzy pewnie są bardziej ode mnie kreatywni. I będą mi mogli mówić, co mam zbudować, żeby fajnie było. Może jakieś projekty mi wyślą. Teraz całe 6 widzów, strasznie dużo. Gdzie nasz... Aha, tutaj mam workbench w ekwipunku. Znajdźmy jakieś miejsce do osiedlenia się. O, widzicie? Zaoszczędzę sobie tą siekierę. Haha. Trzeba mieć wyczucie, bo teraz mi się nie udało. Ścina się tak szybko jak siekiera, a siekiera się nie traci. Nie, ja jeszcze się wrócę na chwilę po tego, po kobla. O, nie działają te skróty takie. <laughs> Ja śmiesznie rękami robię. Niektórzy mogą się zapytać: Wolfix, ty nie masz premium. Jak ty możesz grać na takich wcześniejszych wersjach? Knet ani Setcraft nie mają tak wczesnych wersji. No to ja wam powiem, ile już mam 7, to ja wam powiem, że jest taki trik, że ściągacie Minecrafta Premium, w sensie launcher, i musicie mieć konto na Mojangu albo na, no, .minecraft, ale na .minecraft teraz już się nie da. Ja mam stare konto, Misisos 7, chyba teraz też tak się nazywam. I po prostu ściągacie, logujecie się do launchera, wy stworzycie sobie wersję na infdevie, na przykład tak jak ja teraz aktualnie mam.
I ten. Dajecie play demo. Wszystko się pięknie ściąga. Jak się uruchomi za pierwszym razem z tego premium launchera, to... Gdzie ostatnie drewno? Nieważne. Jak się uruchomi pięknie z tego launchera... I nie wiedziałem, że potrafię gadać o czymś innym i grać. Lol. Dobra, mniejsza z tym. Jak ściągniecie z tego launchera premium, to wyłączacie, wchodzicie w Keynet i ten... Tylko musicie tamten profil zapisać. No i ten profil wam się zapisze też na Keyneta. Mówię o launcherze, którego ja używam. No i wszystko uruchamiacie przez Keyneta, możecie, nie wiem, zwiększyć sobie ilość RAMu do 1 giga, tak jak ja to zrobiłem teraz tutaj. I gracie normalnie na starych wersjach. Premium Launcherem pobieracie tę wersję, Keynetem gracie, non-premium launcher to jest. No i wszystko pięknie. Z tego co wiem, na tej wersji za dużo biomów nie ma. Chyba jest tylko taki i morze. Ale morze w sensie, że morskie. Nie takie przez rzecz z kropką. Dobra, mięsko się jeszcze przyda. Nie można spamować. Ja teraz ciągle klikam i klikam i nic. O, w mopki można spamować. Ciekawe. Nie wiem, gdzie jest dzień? Tam jest dzień, już zachodzi. Okej. Myślę, że się tutaj... Ewidentnie już dzień zachodzi. Myślę, że się tutaj wkuję w tą skałę. Żelazo! Nie chcę... Dobra, nie będę go niszczył, tak się tutaj wkuję. Nie wiedziałem, że na tej wersji już jest żelazo. Ciach, ciach, ciach. Ciach, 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 ciach. I 5 do domku. Dobra. 6 do domku. Na razie jedno, bo na więcej mnie nie stać. Drzewno. Okej.
Tu. Tu. Nie to crafting miał być. Tak. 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 Kill off. 3. 4. 5. O. Zbroja już jest, to fajnie. Ciągle zapominam, że nie ma tych skrótów klawiszowych. Ja to sobie tutaj deskami ładnie wyłożę. Zrobimy sobie już drzwi. O, już są drzwi. Co, jakieś mopki gdzieś coś? Nie? Spoko, mi to nie przeszkadza. O, jest. Nie ma animacji, jak prawym klikam na drzwi. Nieważne. A to tutaj co? Po co? Ja to postawiłem? Według Frapsa mam 90 FPS-ów, a według Minecraft mam pieruna. Nie, miałem więcej. Czasami mi się do rekord, jak się nie ruszałem na nowej wersji 1.7 bodajże 4, 1.7.4 to 230 coś, ale nie pamiętam co. Skleroza. Okej. Stary plan budowy moich domów. Nawet shifta tutaj nie ma. Stary plan budowy moich domków. Kopiemy tutaj na zasięg kilofu. Obracamy się. Kopiemy tutaj na zasięg kilofu. 4. No trochę mniejsze to mieszkanko wyjdzie. I kopiemy tutaj na zasięg kilofu. Dobra, ja sobie to mieszkanko już skończę poza odcinkiem. Na razie się żegnam. Myślę, że 15 odcinek minut będzie wystarczał. Na razie się żegnam. Oglądajcie więcej filmów, haha, ale żebram. <clears throat> Łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie. I cześć!